Religia jest skupiona na tym, aby dobrze wypaść. Prawdziwe życie z Bogiem ma to do siebie, że przychodzi prawdziwa zmiana. I zwrócę moją rękę przeciwko tobie, wypalę twój żużel i usunę całą twoją cynę. I przywrócę twoich sędziów tak jak dawniej i twoich doradców jak na początku. Potem nazwą cię miastem sprawiedliwości, miastem wiernym. A więc aby dostać ten tytuł miasta wiernego, miasta sprawiedliwego, musisz przejść przez wypalenie. My chcemy jako Kościół być miastem na górze. Ale Księga Izajasza mówi nam, żeby stać się miastem na górze, potrzebujemy wypalić z siebie cały żużel i cynę. I jak wielu z was wie, że to się odnosi do duchowego aspektu, a nie fizycznego. Tu nie jest mowa o cynie i żużlu. Mowa jest o zanieczyszczeniu w tobie i we mnie. Ponieważ Bóg kierował w Księdze Izajasza te słowa do swojego ludu, że muszę usunąć spośród was cynę i żużel. Jak wiele żużlu i cyny jeszcze w nas. Wszelkie nieprzebaczania, zawiść, wiecie, takie chamstwo, brak miłości w kościele. To jest wszystko żużel i cyna. Takie, wiecie, szpileczki w domach między sobą. Nie tylko w kościele, bo w kościele staramy się igiełki pochować do pokrowców. I one tam się przerzynają przez te nasze pokrowce, a my próbujemy do tej 13:30 wytrzymać, żeby się nie przebiło. Ale wychodzimy na parking i się piórnik otwiera i już się zaczyna. W naszym życiu z Bogiem chodzi o to, żeby te szpile, żużel i cynę wywalić na stałe, a nie żeby je chować, aby dobrze wypaść.